Siemaneczko, z tej strony AMURTV, a dziś zapraszam Was na odcinek z połowu. Mam nadzieję, że jakiegoś ładnego lina, może jakiś leszcz fajny wpadnie, zobaczymy, co się uda. Pamiętajcie tutaj o subskrypcji, o łapce w górze, komentarzu z opinią o tym odcinku. No i zapraszam Was do procesu robienia zanęty. Przygotujemy teraz zanętę do naszego wędkowania. Mamy tutaj zanętę GoPro Yellow, jako naszą bazę zanętową. Do tego mamy tutaj jeszcze glinę z Potrafisha. Melasę to akurat w tym przypadku to jest traper. Mamy także tutaj jeszcze ziemię torfową. No i na samym końcu już jak stworzymy całą mieszankę, mamy tu jeszcze konopię, a także chlebek fluo. Jeden i drugi.
A ile ty wlałeś?
Trzy czwarte litra.
Trzy czwarte, dwa pojemniki.
Tak, dwa pojemniki.
Co tam masz?
Glina. Dobrze spięta. Kujawską to jest taki miks y, gliny wiążąco-rozpraszającej.
Taka brązowa się zrobiła.
No, na razie tak się zrobiła. Jedziemy teraz z zanętą. Robinsona.
Mhm.
Zamajasujemy porządnie to i to. Bo nie ma co się bawić.
Obydw, obydwa lejesz? Tu i tu?
Obydwa, tu i tu i tu.
No to lej.
Lecimy porządnie.
Będzie.
Teraz zanętę.
Będzie. No jak złotym założymy, to to będzie sam, sam miód pitny. No w końcu chcesz odpowiedni człowiek do odpowiedniej pracy.
Mała ilość, żeby się dobrze przetarło. Wszystko. No to jak widzicie, zanęta jest przesiana i dość ładnie się.
Ściśnij.
Dość mocno się klei. Weźmy około garstkę i jeszcze odrobinę konopia.
Co to jest? Konopia?
Było raz.
Wymieszasz.
Ze dwie garstki na wstępie.
No wsyp, zobaczymy jak wymieszasz, czy będzie go widać.
Na wstępie ze dwie garstki. Jak widzicie, jest dość gruby ten chlebek fluo. Nie jest jakiś cienki, jest dość całkiem gruby. Zamykam sobie tu wszystko, żeby nic się nie wysypało. Dobra. I teraz możemy wymieszać.
No co, zanętę mamy już gotową. Ona teraz musi odstać, no nie wiem, dwanaście powiedzmy godzin, dziewięć, coś takiego. Ona stoi, spokojnie wszystko się namoczy, elementy poszczególne, by nic tam za bardzo nie pracowało w tej zanęcie. No i co, myślę, że zobaczymy się dopiero nad wodą. Tam pokażemy wam robaki, może coś o zestawach powiemy. No i będziemy się zabierać do wędki.
Dobra, nabijamy. Rzucimy trochę zanęty. Bez robactwa, nie? Jeszcze z jeden myślę. Dwa kasterki, dwunastka haczyk, dwie pinki. O, w ten sposób. Będę się starał, wiesz co, dokładać gnojaków.
Mhm.
Tam po dwa, po trzy kastery jakieś. Czy, czy cztery kasterki, w zależności jak mi wpadną w łapę.
Mhm.
I będę jechał.
Siedzi jakaś rybka? Ucieszony?
Powiedziały, jeszcze nie biorą. Tak nie za dużo.
Mhm.
Odpiął się. Taki nie za duży, nie? O, ładnie, poczekaj. Na klasyka, nie? Ja go tu włożę.
No.
Tylko muszę teraz sobie wypiąć haczyk, nie? No widzisz, dwa piniuszki. Kastera nam opierdzielił. O. Widzisz? O, dwa pinki zostały, a kastera zjadł.
No, głodomor.
No, głodomor. I kastera zjeść. Z tej dalszej linii, nie? Z tej krótszej linii. Założymy kasterkę. Założymy tak. Mamy piniuszkę jakąś, nie? No, jeszcze trzecie. Z poprzedniego dwie zostały. O.
No, dużo tych robali.
Fajnie? Fajnie wygląda? No tak.
Całkiem strasznie dużo tych robali.
Grubo albo wcale. No i dobra.
Mówisz, że coś fajnego masz?
Mhm.
Bije porządnie.
Mm, na razie to nie wiem. Delikatnie próbuję go ściągnąć. Blisko kija będę wodę trzymał. No ale czułem na kiju, że duży. Wiesz? No. O, ciągnie. Ciągnie, ciągnie. O, szarpuje. Nie mogę nic zrobić, bo mi kija ciągnie. O. Nie wiem, czy nie lin będzie.
Możliwe. Jak zwyczaj się bawią dość mocno te linki. Albo duży leszcz.
Tak by nie bił chyba leszcz. Nie wiem, czy mi nie wszedł drugiego kija, wiesz. Bo mi się tam ta żyłka wywija. Chyba będzie ogórek. Ale bije.
Tak.
O.
Ma podbierak zobaczyć, wiesz?
Tam linek, jak u wszystkich.
Pewnie tak. Jak ci nie zejdzie, to...
No ładnie.
To, ma, to nie ma nieładnych ryb. Wszystkie są ładne. Jest. No i dobra. Czekaj, czekaj. Ładnie się zapiął klasycznie. Za dolną warę. O, wybił się.
Mhm.
Dobra, poczekaj.
Jak widzi taki ładny.
Mamy. Czekaj, podniesiemy. O, zaraz się puścimy. czterdzieści, czterdzieści osiem.
No, taki pod pięćdziesiątkę prawie, że.
Mm, ładny, nie? Nie będę się wysuwał do kamery tak jak wszyscy, nie?
A może jednak?
Nie, nie, bo potem się wydaje, że jest większy.
czterdzieści osiem centymetrów.
O, ładny.
Ładne?
Tak, możemy go wypuścić.
W siatce czy tak?
Ej, jak chcesz.
Weźmiemy go do siatki, będzie estetycznie no kilo.
Ale ładny.
Ładny, nie? O.
Mm.
Ładny, nie?
Fajny, taki duży.
Mm, dobra.
Siedzi coś tam. Tak, bije. Tak, fajnie.
Bije coś?
No, fajnie bije. Tak, fajnie bije. No. Fajnie tam bije rybka jakaś. Ile minęło? Z pół minuty?
Tyle co ryby odpięliśmy tego lina. No. No mamy leszczyka.
No już.
No.
Już.
No i dobra, no ale nie trzeba chociaż go przebrudzić.
<laughs> Udało się, powiedzmy.
No, dobra. Coś tam małego idzie. Jakaś płoteczka.
No jak szybko idzie. Jak strzała.
No.
No.
No. Duży, nie? No, taka płoteczka.
Mhm. Strasznie duża ta płotka.
Mhm, ale zobacz. Na ile pinków, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, na pięć pinków taka płoteczka.
No ale zawsze to coś, tak?
Wywalamy, nie?
Tak, do wody. Witamy Was już po łowieniu. Jak widzieliście, trochę nam się udało tych ryb połowić. W tym naprawdę ładny okaz lina, chyba największy z tego zbiornika, który nam się udało połowić. Jeśli się odcinek podobał, zachęcam Was do subskrypcji, zostawienia także łapki w górę, pisania komentarzy, udostępniania filmików znajomym. No i widzimy się w odcinkach na kanale. Siema!